Szanowni Państwo, nazywam się Henryk Szczybura. Od 30 kilku lat jestem mieszkańcem Piechowic. Jestem żonaty, posiadam dwójkę dzieci dorosłych. Mieszkam w Pakoszowie. Byłem radnym w poprzedniej radzie. Myślę, że to, że kandyduję w tej chwili, jest to efektem tego, że posiadam już pewne doświadczenie, które w sposób zasadniczy umożliwi mi wykonywanie obowiązków radnego w sposób lepszy, zdecydowany i myślę, że bardziej efektywny. Podstawową sprawą, która nurtuje mnie od szeregu lat w Piechowicach, to jest woda i kanalizacja. Szanowni Państwo, Piechowice do 2006 roku były zwodociągowane w 99%, skanalizowane natomiast w 60%. Obecna Rada cały ten ogromny majątek społeczny przekazała do karkonoskiego systemu wodociągów i kanalizacji. Sądzę, że było to działanie mocno nieprzemyślane, dlatego że efektem tego działania są dzisiejsze ceny wody, które są nieprzeciętnie wysokie w porównaniu do poprzednich 2 zł 18 groszy za metr sześcienny wody. Także sami Państwo widzicie, że działanie to było, no nie chcę powiedzieć na szkodę Piechowic, ale chyba należałoby tak to ująć, a przede wszystkim na szkodę ich mieszkańców. Co się tyczy Pakoszowa, to niestety przez ostatnie 4 lata nie zrobiono tam nic. Dosłownie nic. Mówi się, że Rada, a właściwie burmistrz obecny przygotował i zabudował wiele placów dla dzieci. W Pakoszowie niestety nie widać żadnego działania w tym kierunku. Jest wszystko to, co zrobiliśmy społecznie zresztą 4 lata temu. Drodzy Państwo, ważną sprawą dla Pakoszowa jest bezpieczeństwo na tej głównej ulicy, to znaczy ulicy Pakoszowskiej. Chciałbym, żeby, jeśli byłoby to tylko możliwe, przy tej ulicy wybudować jakiś niewielki choćby chodniczek, który umożliwiłby bezpieczne poruszanie się po tej ulicy.
Ważną sprawą jest również dla mnie, jako potencjalnego przyszłego radnego z tego osiedla, utworzenie Rady Osiedla, ponieważ, jak wiecie, radny sam, bez wsparcia społeczności miejscowej, bez wsparcia takiego organu, jakim jest Rada Osiedla, no niewiele może, bądź nie chcę powiedzieć, nic nie może. Kolejnym tematem dla Pakoszowa to jest budowa kanalizacji. Pakoszów jest zwodociągowany w zasadzie cały, choć niewielu jego mieszkańców przyłączyło się do tego rurociągu. Ważną sprawą jest, abyśmy spróbowali wybudować w Pakoszowie system kanalizacji, do którego przyłączyłaby się każda posesja. Natomiast ważnym problemem jest w tym przyłączeniu są koszty przyłączenia. Są one niezmiernie wysokie i postulował będę, żeby te koszty były w ramach budowy kanalizacji, żeby nie ponosił tych kosztów konkretny mieszkaniec, konkretny właściciel posesji. Myślę, że w nadchodzących wyborach poprzecie moją kandydaturę, jak również zagłosujecie na Piechowice, a przede wszystkim zagłosujecie na burmistrza, byłego burmistrza, pana Stanisława Ejnika. Dziękuję.